Na naszym małym spotkanku. To, co będziecie oglądać, to jest efekt naszej kilkumiesięcznej pracy przy projekcie Gruba Sztuki, projekcie warsztatowym, który odbywa się w kompleksie Sztyglarka w Chorzowie. Gruba Sztuki miała swój, część zresztą z Was nawet uczestniczyła w tym festiwalu, widzę, miała swój festiwalik właśnie niedawno, w styczniu. A to jest grupa młodych ludzi, którzy z nami wspólnie się przez 3 miesiące bawili i zrobiliśmy taki pokaz warsztatowy oparty o wiersze Mirona Białoszewskiego. To są takie luźne wariacje na temat tych wierszy, także proszę się nie spodziewać jakiejś fabuły czy czegoś w tym stylu.
Znaczy, to jest też bardzo ważne, o czym my myśleliśmy, robiąc to, co zrobiliśmy z naszą ekipą. Żebyście nie myśleli nad tym, co widzicie, nie zastanawiali się nad fabułą, nad tym, co tu się dzieje, tylko po prostu odczuwali. Nie zastanawiali się, kurwa, kurczę, co on tu robi?
Oczywiście.
No wiadomo, ja nie jestem w stanie nawet pojąć.
Górnolotnie powiedziane, ale rzecz jest prosta.
Tylko po prostu odczuwajcie i myślcie, no.
Rzecz jest prosta, nie będziemy ustawiać waszego odbioru, odbierzcie to jak chcecie. Natomiast, tak jak mówię, to jest pokaz warsztatowy. Oni na początku byli bardzo oczywiście nieśmiali, ale pootwierali się w trakcie. Mam nadzieję, że to będzie widoczne dziś, kiedy za chwilę wyjdą i zagarną tutaj przestrzeń. To jest Kuba Wróblewski, ja się nazywam Łukasz Kabus.
Cześć.
Ja w ogóle jestem absolwentem trzeciego LO, więc miło mi tutaj być z powrotem. No to co? Zapraszam na pokaz.
Juliusz Słowacki, Beniowski. Za panowania króla Stanisława mieszkał ubogi szlachcic na Podolu. Wysoko potem go wyniosła sława, szczęścia miał mało w życiu, więcej bólu. Albowiem była to epoka krwawa i kraj był cały na rumaku w polu. Łany, ogrody leżały odłogiem. Zaraza stała u domu za progiem. Maurycy Kaźmierz, Zbigniew miał z ochrzczenia. Imiona rodne, nazwisko Beniowski. Tajemniczą miał gwiazdę przeznaczenia, co go broniła jako częstochowski szkaplerz od dżumy, głodu, od płomienia i od wszystkich plag, prócz śmierci i troski. Bo w życiu swoim namartwił się bardzo, a umarł, choć był z tych, co śmiercią gardzą. Młodość miał bardzo piękną, niespokojną, ach, taką tylko młodość nazwać piękną, która zaburzy pierś, szczeniec strojną, od której nerwy w człowieku nie zmiękną, ale się staną niby harfą strojną. I bite pieśnią zapały nie pękną. Przez całą młodość pan Beniowski bujnie za trzech ludzi czuł, a więc żył podwójnie.
Wielkie jo!
Wioseczkę małą miał, ale dziedziczną. 20 miał lat, był u siebie panem.
Muzo!
Wpraszał do domu szlachtę okoliczną.
Matwiuzo! Tak ci końcówkuję!
Fortunka jego ciągle ciekła dzbanem.
Z niepisaniowości! Na treść mi osi i uzo! Muzo! Matwiuzo! Tak ci końcówkuję! Z niepisaniowości! Na treść mi osi i uzo! Muzo! Matwiuzo! Tak ci końcówkuję! Z niepisaniowości! Na treść mi osi i uzo! Muzo! Matwiuzo! Tak ci końcówkuję! Z niepisaniowości! Na treść mi osi i uzo!
Szafo! Szafo! Semiramido! Piramido! Aido! Opero w trzech drzwiach! A od każdych rozwidnień zaświeceń błyszczysz w cztery płaskie świece. Gdybym umiał Śpiewać w tobie, ach, słowy arii, o szafo!
Jeden powiedział, jaki żydowski kloc! Ta żaba to golem! I kto wie, kto zna jej noc i jej żyrandole.
Aniołki! Aniołki, siadajcie tu na ścianie! Tu! Siadają. Śpiewają gammę.
Do.
Trzy.
Ści. Że. Wi.
Do.
Sły.
Najpierw zeszedłem na ulicę. Schodami. Wyobraźcie to sobie. Schodami. Później znajomi nieznajomych mnie mijali. A ja ich. Żałujcie, żeście nie widzieli, jak ludzie chodzą. Żałujcie. Wstąpiłem do zupełnego sklepu. Paliły się lampy ze szkła. I co słyszałem? Co słyszałem? Szum toreb. I ludzkie mówienie. Naprawdę wróciłem. Naprawdę.
Pierwsze upuszczenie. Na mój sufit! Jej podłogę tej pani. 5:15. Rano. Wyjątkowo późno jak na opuszczenie, bo to Poniedziałek. O! Już dalsze. Co ta pani nade mną coś tak upuszcza i upuszcza? Wciąż. Gubi czy co? Czy z rąk się jej wysuwa? Cały dzień? Do pierwszej w nocy? W sanatorium też tak było nad Baśką. Lecz tam nie upuszczanie, a przesuwanie cały czas. Raz poszli sprawdzić. Subtelnie. I nic.
Jak Śka proszków nie przywiozła, to się ziemia trząsła. A Dalinek idzie w płaszczu! Wcale nie on. Jutro nie sobota! Ulica wygląda jak ulica. I coś jej nie pasuje. Jej nie pasuje. Wysypia białsze sprawy. I jemu nie pasuje. Być sobie jednym. Taki traf mi się.
Rano! Nago! Wychylił się po butelki z mlekiem. Drzwi trzask! On na schodach. Czyjeś kroki. On do sąsiadki. A tu nadchodzi jej mąż. Awantura!
Mam piec! Podobny do bramy triumfalnej! Zabierają mi piec! Podobny do bramy triumfalnej! Oddajcie mi piec! Podobny do bramy triumfalnej! Zabrali. Została po nim tylko szara, naga jama. Szara, naga jama.
I to mi wystarczy. Szara, naga jama.
Szara, naga jama. Szara, naga jama. Szara, jama. Szara, naga jama. Szara, naga jama. Szara,
T, Kla. T, Kla. T, Kla. T, Kla. Teklo. Zegar cię woła. Nie ma Tekli. Wyjechała Tekla. Jakże Tekla wyjechała, kiedy doniczki zamknięte, krzesła zamknięte, żyrandole zamknięte? Jakże ona wyjechała? Tekla. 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 Teklo, zegar cię woła. Nie było Tekli. Nie było. Nawet kiedy lustro w lustrze, w lustrze, lustro, lustro w lustrze, nie było jej. Nie było. Tekla. I zegar usnął.
Kropla. Klap. Kropla. Klap. Być to źle, a nie?
Gdy słońce zemdleje, czarny kur zapieje.
Ty, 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 ty. Czas paluszkiem grozi.
Do połowy ból głowy, od połowy nie ból.
W murze, w rurze, król rur. Noc, że u! W górach rur. Przepycha króla rur. Chór. Ue, ue. Najgorzej z trenem. I harfą. I kto mu pomoże? Pić, pić, pić. Płyny, płyny, płyny. Przepuszczać przez siebie to oczyszcza. Zacząłem dużo pić. Zmieniłem się w rurę, pół żywą, pół sztuczną, ale zaraz było lepiej. Tej całości.
Kici Kocia robi doktorat. Prawo, lew! Prawo, lew! Brrr! Brrr! Stop! Medication.
Przyszedłem do apteki, a aptekarka powiedziała.
Proszę pana, bez recepty nie sprzedajemy.
Pani nasza?
Ja Wietnamka.
Wyszedłem. Z Azją nigdy nie wiadomo.
Chodziła do psychiatrki i ona do niej: gwiazdeczko. A teraz? Kiewicz!
Za 3 minuty wchodzi.
Łuka? Kto? Aha, chwileczkę, już.
Woli pan ludność czy bezludność?
Trochę bez, trochę z.
Z. Czy to oby nie przeszkadza?
Jak fruwa? Nie. Jak w rurach? Nie. Jak za długo siedzi? Tak.
Tak na pana patrzę. Dobrze tu panu?
Przeważnie. Przepraszam, pani nazwisko?
Na si.
Śpiwko, śpiaw, nie?
Śmierć.
Ledwie wpuściłem, myślałem, że dziennikara.
Kara.
Za co?
Za życie!
Już. Nie każcie mi już niczym więcej być. Sztuczne zęby.
Od razu panu w tym lepiej.
Buraka, burota i buraka. Bliskie profile skrojone. I jeszcze buraka starość, którą tak kochamy.
I nic z tej nudnej fisharmonii biblijnych aptek, o manierach i o fornierach, w serca, w sęki homeopatii zbawienia.
I tu nie fis, i nie harmonia, ale dysonans!
A! I flet zaczarowany! W kartofle flet! W kartofle rysunków i kształtów zatartych!
To stara podłoga, podłoga, leżąca strona Boga naszego powszedniego zwyczajnych dni.
I takie słowo koncertujące w ogamie z dna naszej mowy.
Najpierw zeszedłem na ulicę.
Szara
Najpierw zeszedłem na ulicę. Podłogo
nasza, błogosław nam pod nami! Błogo, ołogo!